Sensu czasami rozmowa z osobami religijnymi z punktu widzenia mojego, <laughs> bo wtedy jakby okopujemy się po obu stronach i na siebie krzyczymy. No i nic z tego nie wynika. Dla mnie na przykład ważne jest też różne wolności osobiste i nie wiem, na przykład możliwość zawierania małżeństw przez osoby w związkach jednopłciowych. I na początku może bym krytykował religię właśnie w ten sposób, że jest głupia, ogranicza wolność i tak dalej. Ale w międzyczasie odkryłem, że na przykład jest bardzo wielu protestantów czy innych wyznań, które wspierają związki jednopłciowe. Odkryłem, że są też katolicy, którzy wspierają związki jednopłciowe. Jest taki na przykład jezuicki chyba zakonnik James Martin, taki nieformalny kapelan osób L G B T w Kościele katolickim, i czytałem jego wpis blogowy, w którym odpowiadał na wszystkie takie tradycyjne zarzuty dotyczące związków jednopłciowych z punktu widzenia właśnie katolika. Nie? Na przykład, że tam w księdze kapłańskiej jest napisane, że mężczyzna z mężczyzną to nie bardzo.